Vlogmas dzień 8, moi drodzy. Znowu robimy zdjęcia na Instagrama, cóż za nowość, ale no powiem Wam, ta akcja Instamas jednak troszeczkę czasu zajmuje. Nawet powiedziałabym, że bardzo dużo. Dzisiaj byłyśmy z Marcelą zrobić zdjęcia na zewnątrz, ale chyba był to jeden z ostatnich razy, kiedy byłyśmy zrobić zdjęcia na zewnątrz. Tak wymarzłam, było tak zimno, chciałyśmy zrobić zdjęcie na hasło światło. I chciałyśmy właśnie przy czymś tak ładnie oświetlonym i tak dalej, więc zrobiłyśmy przy hotelu Raffles, przy hotelu europejskim. Może zrobiłyśmy te zdjęcia przez 5 minut, a ja tak wymarzłam, wchodząc potem do Ubera, nie czułam w ogóle swoich nóg, więc wróciliśmy teraz do domu i będziemy robić zdjęcia na kolejne hasła do przodu. A wieczorem chcę pojechać w ogóle do Pepco po ozdoby na choinkę, więc bardzo możliwe, że dzisiaj w końcu będę miała rzeczy do ubrania choinki i może na przykład jutro w końcu będę mogła ją ubrać, więc jest to jakiś tam plus. Marcela już zdążyła odpalić kominek, bo dzisiaj robimy też zdjęcie na hasło kolejne na jutro, czyli ciepło. Zniknęłam dosłownie na 2 minuty, bo zaczęłam szukać moich bombek, które przypomniało mi się, że miałam kiedyś takie z wyjazdów. Tutaj w międzyczasie Marcela przygotowała piękny spot. To jest w ogóle pierwszy raz wykorzystany w moim życiu. Zamówiłam to z 3 lata temu w zestawie świątecznym kosmetyków od Kylie. I proszę bardzo, po raz pierwszy dopiero ta skarpeta jest w użytku. Tutaj jest ta choinka, którą Wam pokazywałam ostatnio we vlogu. I tutaj, proszę bardzo, Hollywood, więc taki świąteczno-amerykański kącik. To jest największy hit wszystkiego, przysięgam. Ja już zdążyłam napisać do Michaliny, zdążyłam napisać do mojej mamy, czy jak była u mnie w mieszkaniu, to nie pamięta, gdzie dałam moje bombki. Nie wiem, czy Wy też tak robicie, ale ja odkąd mieszkam sama, często mam tak, że piszę do mojej mamy z pytaniem, czy nie wiem, czy gdzieś coś nie leży, bo ja bardzo często zapominam. W ogóle zobaczcie, odnalazłam w końcu, a leżało to na widoku, wiecie w ogóle, że to było w szafie na widoku. Dostałam to jako prezent od mojego dziadka i tutaj jest dzień, w którym pisałam egzamin szóstoklasisty. Tutaj w ogóle odnalazłam wszystkie te bombki, zobaczcie, mam taką z Chicago, mam takie piękne bombki ze Starbucksa, tutaj zobaczcie, to też jest Starbucks, ale wersja nowojorska. Serio, kupowałam je za każdym razem na wyjeździe i mówiłam sobie, że kiedyś je gdzieś zawieszę, bo niektóre z nich serio kupowałam jakieś 3 lata temu. O, proszę bardzo, Christmas in New York. O, jest też statua z Mikołajem.
O, z Barcelony masz nawet.
O, a tak, tutaj tak, mam jeszcze z Barcelony, zobaczcie, jak cute. Dostałam ostatnio taką super paczkę z Benefitu. Jeszcze Wam jej nie pokazywałam, ale zrobię to dzisiaj albo jakoś na dniach. I zobaczcie, dostałam od nich taką piękną piżamkę i tutaj jest napisane Bene Babe. I jest moje imię wyhaftowane. Piżamka jest taka piękna, malinowa. Jak coś, ona jest od firmy Etam w ogóle, bo tutaj widziałam na metce, że jest to Etam. I tak to się prezentuje i stwierdziliśmy, że super będzie to wyglądać do właśnie takiego kontentu przy kominku. To jest w ogóle chyba moja pierwsza piżama od lat, która ma długie spodnie. Ja śpię zawsze w takich mega wyciętych piżamach i nawet jak byliśmy rok temu w Stanach, to dziewczyny się śmiały, bo wiecie, w tym Nowym Jorku zimno i w ogóle każda jakaś cozy piżamka ciepła, a ja krótkie spodenki, krótki topik. No, a w końcu mam jakąś taką bardziej na takie chłodne Zimowe wieczory. Chcieliście zobaczyć, jak wygląda backstage, to tak wygląda backstage, że musiałyśmy wszystko dosłownie przestawiać, cały stół przesunąć, żeby mieć tutaj tą przestrzeń właśnie tylko na ten kominek. W ogóle zmieniliśmy też dekorację, ale w sumie chyba tak to zostawię, tak bardziej świątecznie, ta choinka i tak tu będzie stała. Więc jest tutaj, tak jak już wspominałam, moja słynna skarpeta, nigdy nie używana, ale przydała się w końcu do pierwszego zdjęcia. No i zrobiliśmy właśnie zdjęcia przy kominku. Był naprawdę duży problem z tym, żeby dobre było oświetlenie tego zdjęcia, bo jak było światło, to nie było widać ognia, jak nie było światła, to było widać ogień, ale było <laughs> ciemno na zdjęciu, więc ogólnie fun fact, zrobiliśmy to zdjęcie z lampą, która jest jakby tak z daleka bardzo nas oświetla, ale jest tutaj zdjęcie zrobione z flashem, więc może tego nie być widać po zdjęciu, ale zdjęcie było robione z flashem właśnie dla uzyskania tego jak najbardziej naturalnego efektu. Ale ta piżamka w ogóle jest mega cute i urocza. Bardzo podoba mi się w ogóle ten haft tutaj Benebabe Angelika. Naprawdę Benefit ma najlepsze paczki PR-owe. Mam nadzieję, że dzisiaj nakupuję te bombki i w końcu choinka będzie jutro już ubrana. Na razie ma tylko tutaj pojedyncze bombki. Marcela już nie wytrzymała i zawiesiła te wszystkie, które Wam pokazywałam z Starbucksa, z Nowego Jorku, z Chicago. Czas na jedzonko. W tle słyszycie moją zmywarkę niestety, ale słuchajcie, zamówiłam sobie dzisiaj pizzę. Tak, ja jestem w teamie osób, które lubią jeść pizzę z ananasem. <laughs> Moi drodzy, jest mi tak zimno, to jest po prostu niemożliwe, bo zazwyczaj u mnie w mieszkaniu jest strasznie gorąco, a jest mi dzisiaj tak zimno, bo jest serio pierwszy tak bardzo mroźny dzień. Ubrałam bluzę, mam kurtkę, do tego mam dresy i moje ciepłe buty, takie pudrowo-różowe, mam jeszcze takie same czarno-szare. Jak coś, one są z Dizzy, bo też ostatnio pytaliście o te buty. <laughs> Powiem wam, że naprawdę zamarzam, a idziemy właśnie z Michaliną do Pepco. Jeszcze idziemy po kawę, bo obie stwierdziłyśmy, że jakoś strasznie straciłyśmy energię i siłę na cokolwiek, więc skoczymy jeszcze po drodze, wiadomo gdzie. Kupimy kawkę. O, tak jak wam zapowiadałam, skoczyłyśmy na kawkę. Zobaczcie, jakie tutaj są piękne w ogóle świąteczne rzeczy. Jakby ktoś nie wiedział, co mi kupić, to przyjmę wszystko stąd. A najbardziej mi się w ogóle podoba ten kubek, jest przepiękny z tymi złotymi tymi. Zrób to, Michalina, masz presję całego vloga. Musisz w końcu założyć kartę. O. Nie, bo Michalina ogólnie chodzi do Starbucksa ze mną codziennie, a nie ma karty stałego klienta. To jest hit. No i zobaczcie, jakie tutaj są piękne zestawy prezentowe. Jak coś. A ja piję sobie pierniczkową latte. Wzięłam sobie z jedną pompką syropu, bo wtedy ta kawa nie jest taka słodka. Jak coś, jak nie lubicie słodkich, to polecam wam tak robić z każdym napojem. Historyczny moment. Michalina Tak, twoja mama będzie dumna.
Mama będzie dumna.
W końcu masz kartę i teraz sobie możesz aplikację ładnie pobrać i sobie zbierać gwiazdki. Tak jak ja. Polecam wam to też zrobić. Przyjechałyśmy do Blue City i zobaczcie, co tutaj się dzieje. W sensie tutaj ogólnie to już jest od dawna taki ala, jak to nazwać? Taki market, tak, ale przez pewien czas tego w ogóle nie było i zobaczcie, i tutaj są oscypki. Patrz, jest The Body Shop, chciałaś kupić jogurt. Tak zaraziłam Michalinę tymi jogurtami, że to jest hit.
Super są takie mega nawilżające.
No.
Idziemy najpierw tam, czy
Patrzcie. Cały asortyment dzisiaj jest 3 za 2 jak coś. Misja bombki, jeśli chodzi o Blue City, trochę fail, więc przyjechałyśmy do Galerii Młociny, więc trochę drugi koniec Warszawy. Przyjechałyśmy pankiem, pozdrowienia dla panka. Idziemy właśnie tam, gdyż jest tam Primark. Odwiedzimy różne sklepy, bo serio jest ciężko, jeśli chodzi o moje bombki. Wszędzie są złote, już stwierdziłam, że mam za dużo złotych i potrzebuję w końcu jakichś różowych. Patrzcie, wybieramy. W końcu znalazłyśmy sklep, gdzie posiadają różowe bombki. Kupujemy taki zestaw do zapchania, ale też takie na przód. Patrzcie, jakie są piękne. Serio. Te są cute, właśnie te takie puchate z aniołkami albo z tymi... Piękne są, naprawdę. Very cute. To jest najbardziej świąteczna rzecz, jaką widziałam. Zobaczcie, ten miś w ogóle rusza uchem. Trochę zakupy większe niż planowane, zrobione. Jak zwykle, my to przyszłyśmy po ozdoby świąteczne, a wyszłyśmy z połową sklepu. Moi drodzy, zakupy zakończyły się sukcesem. Mam pełną siatkę Homli. I mam też trochę zakupów z Ikei i tutaj jeszcze kilka bombek, które kupiłam w Pepco. Wszystko pokażę Wam jutro. Jutro zrobię takiego łączonego vlogmasa, taki mini haul, a w dalszej części będziemy w końcu ubierać choinkę. I jeszcze sprawdzamy dzisiaj numer 8. A w środku mamy, słuchajcie, taką maskę do twarzy. I zobaczcie, jak ona tutaj wygląda w środku. Także taka mini wersja idealna do przetestowania tego produktu. A ja z tego miejsca żegnam się z Wami. Wiem, że obiecałam Wam haul z Zary. Będzie on na pewno w jakimś vlogmasie. Dzisiaj już po prostu jestem tak padnięta, serio, byłyśmy w tych sklepach tyle czasu. Ja bardzo nie lubię chodzić po sklepach. Wszystko wolę zamawiać stacjonarnie, jednak no bombki wypadało zobaczyć na żywo. Ale już nie mogę doczekać jutrzejszego ubierania choinki i tego, że w końcu będzie tak pięknie wyglądać. Będzie taki świąteczny klimat. Także tak jak mówię, w jutrzejszym vlogmasie haul świąteczny, a potem ubieranie choinki. Także widzimy się jutro. Pa, pa!